Dzień dobry, witam w dniu drugim. Oho. Zadzwonił do mnie Łukasz, niestety mama mu nie pozwala dzisiaj jechać do pracy, więc jedzie do pracy. Ja czekam na Bartka, który powiedział mi 15 minut temu, że on już schodzi, ale jeszcze tylko podskoczy do żabki. Nie widzę go w tej żabce, nie widzę go za bardzo też, żeby schodził. No na 9 mieliśmy być w pracy. Jest 9:50, czas busowy, ogólnie chodzi o godzinkę do przodu, ponieważ nikt go nie przestawił na zimowy. Jest 8:50, więc mamy jeszcze 10 minut w teorii, żeby dojechać na firmę. No ale jeżeli on nie przyjdzie, no to nie dojedziemy na tą firmę. Ej, nie, to nie Barty. Ktoś wszedł, zrobił zakupy i wyszedł. Gdyby Barty tam był, to wyszedłby przed tym gościem. Chyba że tak długo wybiera sobie śniadanie. Wydaje mi się, że troszeczkę wciula ze mną poleciał i tak naprawdę nie schodził, kiedy powiedział, że już schodzi. Aby zapewnić jakąś rozrywkę w oczekiwaniu na Bartiego, który właśnie wyszedł. Yo, idzie! Jeszcze podskoczy do żabki dopiero teraz, o 8:53. To my spróbujemy zmienić ustawienia tego zegarka w menu. Select. Nie. Nie, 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 nie. Może to być jednak cięższe. A?
I przeglądać się i zastanawiać się, czy to ja, czy to ty.
Radio. Ok. Ok.
Ach, to może bezpieczne.
Nie, menu. Dzień dobry.
Pokazujemy tylko prawdziwe życie w naszym vlogu.
5:50. O 9:00 powinniśmy być na firmie.
Tak.
Więc mamy jeszcze 5 minut, żeby dotrzeć na firmę.
<laughs> Także w chuj czasu i zapierdzielamy. Trzeba tylko tą babcię potrącić.
Zosię prawie potrąciłem po drodze.
Zaliczone. Zosię? A mówiła, że przyjechałeś, no.
Zosię, bo akurat szła z Monkim? O chuj.
Bye!
Mamy drift mode załączony.
Ja skręć w prawo, bo ja bym tego energola się napił. <laughs> Dawajcie, kurwa, bo ja chcę się napić. I...
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie.
Nigdy nie wytrzyma. Nice! Kurwa, tylko zblokowało mi pas i nie mogę sięgnąć do niego.
Ale głupota.
Misja udana, challenge ogarnięty.
Ja bym chciał się polecić jako kierowcę. Red Bull, jak chcecie współpracę. O kurwa.
Pierwsze, to ja nie dawałbym, po drugie to black. Patrzcie, jest 10:07.
Mieliśmy być o 9:00 w pracy.
I
I tak naprawdę jest 9:07, więc 7 minut spóźnienia to nie spóźnienie. Czy się zmieszczę? Myślisz, że się zmieszczę?
jak się popieści, to się nie przerysuje. Wow.
Tomasz Paterman mnie nauczył.
Dobra, see ya! Kurwa, nie możesz mieć normalnie przycisku wyłączenia nagrywania.
No mam.
Jakieś pauza, stop.
No, ciekawe, co robi stop.